Elo mordy i wariaty, z tej strony Pomidor i dzisiaj w dość nietypowym składzie witam się z wami również z...
Yo, Nero, witam was wszystkich.
No i będziemy grali dzisiaj w taką dosyć kultową gierkę zwaną jako Frogger 2 Swampy's Revenge na PS1, PC i Dreamcasta.
O, nie wiedziałem, że też to na PC-ta wyszło swoją drogą.
No.
Dobrze wiedzieć.
Jest to kultowa gierka. W sumie poprzednia gra, czyli Frogger 1, również zagościł bodajże na PC, PS1 i w zasadzie to tylko tyle, bo nie było wersji Dreamcastowej nigdy. No i co? No i można zacząć w sumie gierkę. Tutaj mamy ten tryb multiplayer, ale jako że jestem sam, no to no, z nikim nie zagram.
Och ty, no tak, niepotrzebny to jestem. Dobra, to idę.
Nie, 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 proszę tu zostać. No i co, lecimy z główną fabułą, czyli Swampy's Revenge i mamy tutaj pierwszy rozdział, czyli na ratunek dzieciakom. Jakkolwiek to brzmi. I to będzie właśnie plansza treningowa, która jakby pokaże nam, jak będziemy w tej gierce grać.
Taki tutorial, co nie?
Ta. No. I <laughs> kurwa, no nie wierzę. W tutorialu zginąć? <laughs>
Widzę, że Zakol Style ci się odpala trochę.
Ta. No dobra, ale w każdym razie kontrolki w tej gierce są takie, że musimy tutaj operować tym D-padem, ponieważ nie można tutaj operować gałką analogową.
Serio?
Ta.
O, to nieźle. I głównym celem widzę, że jest zbieranie kolorowych żab, tak?
Tak, ratowanie żabek i w poziomie będą różne tam motyle występowały, które będą dawały ci power-upy. Fioletowy motyl to ci daje życie.
Aha, okej.
Takie krótkie streszczonko.
Nie, bo tak przebiegłeś przez ten tutorial szybko, <laughs> bez żadnego wyjaśniania ani nic.
<laughs>
Spoko.
No, będzie może na bieżąco tłumaczyć. No i tutaj jest w sumie cutscenka, która wiadomo jest niema, dlatego że w tej gierce w zasadzie nie ma tutaj żadnych dialogów ani nic, po prostu to jest taka bardziej niema gierka niż...
Mhm.
No. I tutaj jest nasz główny zły, czyli Swampy. Albo jak to polska wersja językowa tej gry nazywa go Błotnik.
Błotnik.
No. Albo Błotniak.
No. I teraz w sumie taka cisza była, bo w sumie się tutaj, nie wiem...
To było skupienie na cutscence, przecież to były takie emocje.
Tak. <laughs> Nie, dlatego, że w sumie miałem tutaj wjazd do pokoju, na szczęście nic nie było słychać. No i w dużym skrócie, no, dzieciaki zostały porwane, więc musimy teraz ratować je. I zaczynamy nasz pierwszy poziom, czyli ogródek.
Mhm. Ja bym nie ratował, ja bym zostawił w świętym spokoju.
Ja bym wolał, żeby Zakolak ratował, bo myślę, że on by sobie dał radę.
<laughs> No, na pewno.
No i tutaj przeciwnikami będą kosiarki i w zasadzie to te kosiarki, czekaj, co tam było na początku, bo już kurde zapomniałem. Kurde, co to było? A.
No, zaraz się ogarnie, co to będzie.
Zaraz się ogarnie, no.
O, można też przeskakiwać przez elementy.
Oczywiście, że tak.
Fajnie, fajnie.
I w zasadzie to ja kurde nie wiem, co ten kwadrat robił, bo kiedyś pamiętam, że gdzieś coś czytałem, że ten kwadrat niby pokazuje ci właśnie mniej więcej, gdzie te żaby mogą być, w sensie taki wskaźnik ci to daje, czy coś.
Coś a la Spark ze Spyro, rozumiem.
Ta.
Mhm.
Ale no niestety mogę powiedzieć, że tutaj mogę się popisać trochę niewiedzą, dlatego że nie pamiętam. I ogólnie gra by ci kazała oczywiście przejść przez te liście, ale po co, skoro można...
No ty jesteś cheater, oszukiwista i w ogóle, więc...
No tak, skoro można kurde trochę przyspeedrunować. <laughs> Pamiętam, jak ten kiedyś gamer właśnie w swojej serii z Froggera dwójki przedstawiał powiedzmy pseudofabułę, gdzie nazwał Swampy'ego tym Marianem Paździochem, nie? Ja miałem takie what the fuck, o co chodzi? Ale zobacz, to jest kurde koleś biznesu, nie? On ma 4 plany, 4 podpunkty, żeby coś zrobić i on dopiero trzeci wykonał. A gdzie jest jedynka, dwójka i trójka? Znaczy czwórka.
Nie wiem, nie wiem.
To jest człowiek biznesu. Ja myślę, że takim właśnie antagonistą byłby Zakol, że jakby on miał po kolei wszystkie plany, to on zamiast po kolei to wykonywać, to by gdzieś od środku zaczął.
<laughs> Jak rozrzucił w ogóle te żaby.
<laughs> No. No teraz będziemy mieli drugi poziom, gdzie będziemy grali tą dziewczyną Froggera, czyli Lili.
W ogóle ta Lili na tym filmiku strasznie taki derpowaty ryj miała.
Ta. Lili oczywiście się niczym nie różni od Froggera. Jedyne czym się różni to w zasadzie tym, że może ma chyba dalszy skok. Ale tak to w zasadzie jest Frogger, tylko że w wersji...
W sensie o jedną kratkę dalej się posuwa, rozumiem, tak?
Tak.
No ma to sens.
No, ale tak to ogólnie to jest dosłownie Frogger wersja żeńska, nie?
Aha. Czyli kobiety wyżej skaczą. Mm.
Dokładnie. Fuck.
Co to w ogóle jest? To są żuki i to są jakieś kurde te... Koniki? Nie, to nie są koniki polne.
To są te dziki, kuny, łosie, jelenie.
Coś w ten deseń.
<laughs>
A i teraz uwaga na kulę. Bo kula zabójcza jest. Kula daje fula.
Kula daje fula.
<laughs> Okej. A czemu zostałem poćwiartowany, skoro...
O,
Co? What?
magiczny piksel.
To jeszcze Pixel musi w tej serii występować.
<laughs> O, okej.
<laughs> Okej, dobra. Tego się nie spodziewałem. Aha. Dobra. Okej.
Ogólnie mam wrażenie, że ten poziom jest taki płynniejszy w porównaniu do poprzedniego.
Jest płynniejszy, ale kurde, o co tu chodzi? Przecież to teraz dobrze, kurde, doskoczyłem, nie? What the fuck?
Oj, czuję game over i to taki szybki.
Nie! <laughs> Jedno życie, what the fuck? Nie, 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 tak być nie będzie, tak być nie będzie.
Oj, chyba będą save state'y, co?
Nie, nie będą. Bo jeszcze się pomylę i tak jak zakol wczoraj.
<laughs>
Dobra, uwaga. O!
Co? O, poszło.
Poszło, teraz mamy tutaj, kurde, trzeba się...
Beczki, skrzynki i krokodyle albo aligatory. <laughs> Nie wiem dokładnie. O!
Nie! Nie! <laughs> O nie! Za szybko skoczyłem, what the fuck? Ty, mam nadzieję, że będę mógł od tego poziomu... Nie, w sumie będę mógł, bo ta gra ma coś ala autosave'y. Kurde.
A to ząg od początku.
Nie, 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 tak być nie będzie. Jest chapter drugi. Ta gra ma bodajże chyba z 10 chapterów, jest dosyć krótkawa, bo tą grę da się przejść w jakieś 50-40 minut, coś takiego. Nawet da się w pół godziny.
Przedtem jak się umawialiśmy na właśnie nagrywki, to obejrzałem sobie na YouTubie, jak to mniej więcej wygląda, to widziałem na tasie, jak ktoś przechodził, no to około 50 chyba 7 minut zajęło komuś.
O kurde. Na tasie mówisz.
No.
O, dobra, to było kit. I teraz znowu.
Jeszcze to powoli takie te unoszenie się, opadanie,
Ty. O.
że aby na pewno, żeby trafić w odpowiedni punkt.
Tak, tak, tak. Teraz uwaga, kula. Kula daje fulla.
Teraz to już wiem, jak to ogarnąć, oczywiście, że tak. No kurde.
No, no. Tyle razy co zginął, to już teraz ogarnia wszystko.
No kurde, widzicie, to są takie tak zwane, jak to mówią profesjonalni gamerzy, to są śmierci kontrolne przecież. To też była śmierć kontrolna, żeby...
Aha. No, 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 oczywiście.
Bo trzeba najpierw tutaj przejść. <laughs>
<laughs> Dobry, dobry ogar jest. Dobry, dobrze, dobrze.
No dobry ogar, dobry ogar.
<laughs>
Dobra. Teraz fioletowa żabka i teraz będzie nas ścigała ogromna kula niczym Indiana Jones.
Myślę, że akurat ta sekwencja, ten poziom mógł być troszeczkę wzorowany na Crashu.
Też tak myślę.